To był bardzo muzyczny i zarazem charytatywny weekend. Tak jak zapowiadaliśmy na naszej antenie, na miejskim targowisku zorganizowano zbiórkę charytatywną dla Amelki Gidelskiej, dziewczynki z Naramic cierpiącej na artrogrypozę, a dokładniej amioplazję, wrodzoną sztywność stawów. Amelka ma sztywne rączki w łokciach, przykurcze w nadgarstkach i stópki końsko-szpotawe.
Amelka potrzebuje wiele operacji, które pozwolą jej na normalne funkcjonowanie w życiu, żeby mogła być samowystarczalna, żeby mogła sama zjeść, sama ubrać się i po prostu no, bez tego Amelka byłaby roślinką i aby nie miała wiele tych kosztownych operacji.
W obecnej chwili jeździmy trzy razy w tygodniu do Wrocławia na rehabilitację Amelki ze specjalistą. Oprócz tego jest rehabilitowana kilka razy dziennie w domu. Bez tego wiemy, że po prostu bez tego Amelka no, nie ruszałaby się, ponieważ po porodzie praktycznie można było zauważyć bardzo minimalne jej odruchy, a teraz jest już o niebo lepiej. Amelka przeszła też pierwszą operację stópek w listopadzie ubiegłego roku w Stanach. No i zaczyna już z naszą pomocą, jest w stanie stanąć na tych nóżkach, tak? Więc widzimy już ogromne efekty, dlatego też daje nam to o wiele większą motywację, że naprawdę jest o co walczyć, bo te efekty widać, tak?
Przeprowadzaliśmy wielokrotnie już niejedną rozmowę z doktorem Feldmanem z Florydy no, na temat sprawności Amelki i jeżeli chodzi o nogi, to doktor Feldman powiedział, że obiecuje wam, że będzie chodzić. To jest cytat doktora Feldmana. A jeżeli chodzi o ręce, no to teraz będzie miała w najbliższym czasie w grudniu tego roku operację na rączki, blokowania stawów łokciowych, co pozwoli jej zgiąć rękę w ogóle, bo teraz nie może zgiąć, bo ma sztywną. A po tym wszystkim za, po, w kolejnym czasie będzie, prawdopodobnie będzie musiała przejść jeszcze przeszczep mięśnia, żeby mogła sama zginać tym, tą ręką w tym łokciu, tak?
Pieniądze zbierane były na ważną operację w Stanach Zjednoczonych. By uczestniczyć w tym wydarzeniu, wystarczyło kupić cegiełkę, wejściówkę za dziesięć złotych. Każda z nich wzięła udział w losowaniu atrakcyjnych nagród, a tych było rzeczywiście całe mnóstwo. Można było między innymi wylicytować piłkę z podpisem Magdaleny Stysiak oraz koszulkę z autografami całej drużyny siatkarskiej reprezentacji Polski oraz wiele innych cennych gadżetów. Oczywiście nie zabrakło też muzyki. Tej podczas zbiórki wybrzmiało ze sceny naprawdę sporo, bo do Wielunia na tę okoliczność przyjechało wiele gwiazd muzyki tanecznej.
Raz, dwa, trzy, o, o, i co? O, ale jeszcze? O, i o, ale głośniej. O, yeah.
Tylko noc liczy się, światła moc, śmiej się. Żaden dzień nie ma marzeń, żaden dzień nie ma zdarzeń. Tylko noc, no kontrol, pełna moc, błyszczy cekin, biały strój, piękne loki. Idziesz noc w mrok głęboki.
Do wylicytowania będziemy mieć piłkę z autografami Skry Bełchatów.
O, o.
To jedna, jeden z gadżetów.
Słuchajcie, pierwszy raz będę prowadził coś takiego.
Słuchaj, my ci pomożemy.
No dobra.
Też nie mamy doświadczenia, ale ci pomożemy.
W słusznej sprawie to można zrobić coś takiego oczywiście.
I drugi, drugi gadżet to kalendarz.
I są autografy.
Też są autografy, słuchajcie. Obydwa te gadżety, pięćdziesiąt złotych cena wywoławcza.
Może dzień, może noc w końcu zmieni nas. Dobrze wiesz, sam wiesz, życie trzeba brać. Każdy dzień chwytaj, wiesz i nie poddaj się. O nas walcz, proszę cię, bo ja żyję tu i tam. Czasem jestem zła, wiem, że życie dwa kolory ma.
I stawimy na rozgrzewkę. Wszyscy mocno!
Mówisz, że mnie kochasz, to pokaż mi to. Czekam tu na ciebie, mam pomysłów sto. Mówisz, że cię kocham, pokażę ci to. Już ci nie odpuszczę, dziś zrobimy to. Mówisz, że mnie ko, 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 kochasz. Taki tu spokój, na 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 na. Nic się nie dzieje, na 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 na. Nikt się nie bawi, na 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 na. Wszyscy się nudzą, na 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 na.
I wszyscy skaczą, skaczą, wszyscy razem skaczą, skaczą razem z nami, Red Queenami!
Wyżej, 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 niech was widzi D J!
Kto nie skacze, ten zamula. Trzy, dwa, jeden, góra!
Organizacja tak dużego wydarzenia była niemałym wyzwaniem, ale na szczęście się udało. W organizacji tej charytatywnej zbiórki rodzicom Amelki pomogły nie tylko firmy wspierające finansowo zbiórkę, ale też Urząd Miejski, Wieluński Dom Kultury i przedsiębiorstwo komunalne.